Ty tu, człowiek, gadasz i lejesz wodę w Radiu Zet.
Posłowie PiS niech bronią prawa w Sejmie. Tomasz Siemoniak w Radiu Zet o okupacji T V P.
A ja się zastanawiam, jak to zrobić, żeby z Miraja wyleciała woda.
Odblokowanie granicy do świąt, celem ministra infrastruktury. Dziś kolejne rozmowy. Policjanci na koniach pilnują choinek, bo złodzieje świąt nie mają.
I na czym w ogóle polega ta cała sytuacja z wodą? Jak ją się produkuje? Bo do tej pory myślałam, że leje się wodę z kranu.
Dziewiąta.
O. Dobra, kończ już te wiadomości, chodź. Nie wierzę w to, że obok siedzi Michał Adamiuk i że będziemy gadać o samochodach wodorowych.
Niż co?
Przecież ty nie lubisz elektryków.
No nie lubię.
<laughs>
Znaczy to nie jest kwestia lubienia po prostu.
Nie ufasz.
Ja jestem, ja stoję po stronie rozumu, a dla mnie samochody elektryczne nie mają nic wspólnego z logiką.
Aha, a ja mam serce. I taka jest między nami różnica.
Czyli będą emocje. Elegancko i nowocześnie. W Toyocie Mirai.
Ale wygląda ładnie.
Wygląda ładnie.
Ojej, ale a bryła?
Kolorek niczego sobie. Bryła też. Taki liftback się kiedyś mówiło.
No, wygląda ładniej. Przypomina trochę, hmm, Le- no Lexusa to już w ogóle <laughs> przypomina, bo to jest wyższa półka niż e, Toyota.
Lexusa.
To akurat bardzo dobrze, bo my lubimy samochody, które są ładne. Jeździmy oczywiście w środku i nie za bardzo widzimy, jak ta bryła wygląda, no ale dobrze mieć ładny pojazd w swoim garażu, tyle tylko, że potrzebujecie na niego trochę więcej miejsca, bo długi jest, nie?
Jest długi, prawie pięć metrów długości, prawie trzy metry rozstawu osi, szeroki też na metr dziewięćdziesiąt, chociaż w środku tego specjalnie nie czuć.
No tak, bo w środku jest trochę mało miejsca, ale bagażnik też jest taki, wiecie, skromny, powiedziałabym.
No, mógłby być większy.
trzysta dwadzieścia litrów. No ale dobra, to słuchajcie, pokażemy Wam może to, no co tak będziemy stać na zewnątrz, zwłaszcza że jest...
Bo najważniejsze jest wnętrze.
Wsiadamy, słuchajcie.
I zobaczymy, czy się zmieszczę za tobą.
Z przodu, z przodu jest, słuchaj, sporo miejsca. Ja się mogę trochę cofnąć.
Nie, nie, nie cofaj się. Zostaw tak, jak masz.
No.
Jak masz ustawiony fotel pod siebie.
Tak.
I ja teraz siadam za tobą i kolanami robię ci masaż pleców.
No i? O nie, świetnie, mamy dodatkową funkcję na pokładzie Miraja. Ja chcę, bardzo poproszę. <laughs> Okej, dobra, a powiedz, jest super, ale tobie nie jest super chyba, co?
Tak? Jest ok? Wiesz co? Nie, no jakby da radę.
A jak nad głową? Nic.
Tu jest trochę mało miejsca, bo tu jest takie zgrubienie e, ze względu na panoramiczny dach.
Aha.
Gdyby nie to, to ten sufit byłby wyżej.
I można sobie y, lekko przyłożyć, mi się wydaje, co? Można zahaczyć głową, nie?
No można, wysiadając można sobie tutaj zaczepić.
Okej.
Proszę.
Słuchajcie, to jest bardzo proste. Ja tutaj bym przyłożyła. Michał, ile ty masz wzrostu?
sto osiemdziesiąt cztery.
Aha, no to ja jestem trzy centymetry niższa i jakbym miała tak podróżować, o Boże, zjadłam własne włosy, to chyba bym wolała jednak się troszeczkę obniżyć i jechać tak.
Smacznego.
Da się, tylko niedaleko.
Ale to chyba nie jest bezpieczne.
<laughs> Słuchajcie, tutaj niestety musi być ten tunel środkowy taki wysoki, bo tutaj mamy zbiornik na wodór, a są trzy zbiorniki na wodór, więc Jednego się nie da wyprowadzić, bo daleko samochód by nie pojechał. Jest to przemyślane i zrobione tak, że inaczej się nie da, więc no tak, jeśli macie ochotę przewieźć w tym samochodzie pięć osób, to ta piąta musi być mała, albo nie może mieć odnóży.
Lepiej nie próbować. Chyba że nie lubicie kogoś, to wtedy proszę.
<laughs> Chyba tak. To jest bardzo dobry pomysł, przewożenie kogoś na zasadzie ej, wsiadaj, przewiozę cię Mirajem.
Teściową.
Dobra, jedziemy.
W sensie nie, najpierw yy, otwieramy maskę.
Nie, nie chcesz jechać?
Gdzie jechać?
No jak to? No żeby wyprodukować trochę pary, żeby dać środowisku.
Ale mieliśmy pokazać maskę.
No ja wiem, ale ja powiedziałam, jedziemy, <laughs> otwieramy maskę.
No. Jedziemy, a myślałem, że jedziemy samochodem.
Poszło.
Spróbuję na coś się przydać. Mam.
No ja to się muszę schylić, widzisz. Zobacz. Kurczę, wygląda...
O, i można pomyśleć, że to jest silnik, ale to nie jest silnik, to jest właśnie elektrownia, to jest ogniwo paliwowe, które produkuje, które produkuje prąd.
Nie. I nie mylić z elektrownią Powiśle. Mhm. Wygląda to, słuchajcie, w sumie bardzo podobnie do silnika. No tylko, że na, na wierzchu mamy plastik, tak. Właściwie, żeby wytłumaczyć, jak to działa, to trzeba wsiąść do środka i kawałeczek się przejechać. Mamy tam fajne piktogramy i wszystko Wam wyjaśnimy, jak produkuje się prąd. To dzięki temu jedziemy.
Ja już się zgubiłem.
<laughs> Ale dzięki temu jedziemy.
Dzięki temu jedziemy. Tu wpada powietrze, a stamtąd wychodzi prąd.
No właśnie, a to jest najważniejsze. Mhm. Tak. I to wygląda w rzeczywistości tak, a na, na piktogramach to Wam zaraz pokażemy.
Najprościej mówiąc.
<laughs> Pokaż Miraju, jak jeździsz.
Zużyjmy trochę tego prądu na ogrzewanie fotela.
Wzięli i pojechali. Bezszelestnie.
O, już ciepło. Mam się bać, yy, będąc wiezionym na prawym fotelu?
W Miraju?
Tak.
Co ty, tu masz tylko sto osiemdziesiąt dwa konie mechaniczne, proszę cię.
No rzeczywiście. A samochód jest ciężki, bo waży prawie dwie i pół tony.
Tak, i wiesz co, to czuć podczas jazdy tym samochodem, bo rzeczywiście on, mimo że to jest elektryk i faktycznie szybciej się rozpędza, czyli masz ten moment od razu, dokładnie tak, to jednak, kurczę, przy tej wadze z trzema zbiornikami na pokładzie czuję się, czuję się.
Masz ten moment obrotowy od samego dołu. A? Czuje się masę, ale też dzięki temu, że są te ciężkie zbiorniki zamontowane w podłodze, no to mamy fajny rozkład mas.
Mhm.
Yy, samochód się prowadzi stabilnie, co jest o tyle ważne, że mamy tylny napęd.
Oj tak, i słuchajcie, oto idzie bokiem. <laughs>
Idzie bokiem, sprawdziliśmy. Sprawdziliśmy, jak się chce, to pójdzie bokiem, a jakby jeszcze wyłączyć kontrolę trakcji, to uuu, to latałby, że ho, ho.
O panie, tylko my tam mamy koszyk piknikowy, wiesz, nie możemy latać bokiem. To miejsce jest dobre na piknik, bo zobacz, na razie nam się pali samochód.
Nie pali się, tylko... To jest para wodna przecież, on produkuje wodę. Biały kapturku, co masz w koszyczku?
A mam różne eleganckie sprzęty, bo to będzie, słuchajcie, piknik elektryczny i ja mam nadzieję, że my to przeżyjemy, wiesz?
Może pod dach lepiej jednak?
No zobaczymy, bo y, uczyli mnie, żeby trzymać z daleka suszarkę od...
Nie susz włosów w wannie, tak mówili.
Tak, od wody, dokładnie tak. A my chcemy Wam udowodnić, że mamy elektrownię ze sobą i właściwie niczego więcej nie potrzebujemy. No i wzięłam parę takich gadżetów, wiesz co, rozładowała mi się szczoteczka do zębów na przykład i nie mam kiedy jej podładować, więc...
Ale to po jedzeniu będziesz myć zęby.
<laughs> No dobra, ale ja nie wiem, czy...
Co tu, ma, co, co, co tu mamy do jedzenia?
No właśnie do jedzenia nie mamy nic, <laughs> ale mamy cały sprzęt.
Aha. Podłączone.
Poczekaj, ja znajdę jakiś...
Dawaj głowę!
<laughs> Znajdę jakiś patyk, bo trochę się boję, wiesz, że jednak cię popieści, nie?
Ale że co?
Dobra, dobra, idę włączyć auto.
A ja poczekam, aż mnie kopnie.
<laughs>
Włączyłaś samochód?
Włączyłam. Znaczy jest...
Uwaga!
Też nie działa.
Nie działa!
Ten piknik jest już nieudany.
Co to jest?
Dobra, mamy włączoną elektrownię i teraz powinno działać.
Uwaga!
Nie działa.
Sorry, ale nie!
Kombinujemy na miejscu, to jest nieplanowane. Scenariusz dzieje się sam.
Już! Dawaj!
Dobra, czekaj. Sprawdźmy, czy to w ogóle załączyło.
A potrzebujesz wody do tego?
Nie. Potrzebuję, ale wiesz co? Najpierw potrzebuję prądu.
Ha! Teraz!
A co zrobiłeś?
Włączyłem guzik A C dwieście dwadzieścia. Uwaga!
Dobra.
Działa!
Wichura! I to się da robić nawet jak pada deszcz.
I można robić sesję zdjęciową. Każde urządzenie elektryczne działa lepiej, jeśli włączy się przycisk on.
Mamy parownicę? Ja pierdzielę, można to ze sobą zabrać, słuchaj.
Działa. Co by tu jeszcze można? Dawaj sokowirówkę.
A mamy sokowirówkę?
A nie mamy?
Nie, chyba nie, ale wzięłam lokówkę.
Super.
Ale słuchajcie, to działa. Mamy elektrownię ze sobą, wystarczy tylko delikatnie włączyć jeden przycisk, którego ja nie ogarnęłam, ogarnął na szczęście Michał. I to wszystko działa i dzieje się tu i teraz.
Działa. I możemy jechać na piknik.
Możemy jechać na piknik? Moja szczoteczka.
Toster podłączyć.
Yy, można coś ugotować, usmażyć.
Czajnik elektryczny. Kuchenkę, grill elektryczny.
Mhm, to wszystko zadziała, super. To jest fajne. Dobra, sprawdźmy. Ładuję.
Ładuje. Ładuje!
To trochę sobie tutaj posiedzimy, bo ona potrzebuje tak circa about dwie trzy godziny.
Kto chce mieć czyste zęby, potrzebuje Toyoty Mirai.
<laughs> Ej, słuchajcie, naprawdę, mamy samochód, który wiele potrafi. Nie potrafi, może nie zaśpiewa, nie? Bo chyba nie ma takiej funkcji, ale
Ale gra nieźle. Audio jest w porządku.
audio jest super. Zabierze nas na piknik, u- ugotuje, usmaży.
Naładuje szczoteczkę. Posprząta.
<laughs> Nie no, naprawdę. A, i włosy wysuszy.
Zęby umyje.
To, wiesz co, chyba trzeba ci wysuszyć włosy, wiesz?
Włosy wysuszy.
Bo wyglądasz trochę, jakbyś zmokł.
Już, dziękuję.
<laughs> W każdym razie, słuchajcie, na pewno mamy tutaj do dyspozycji prąd Tylko trzeba go oszczędzać, bo drogi jest. No ale, ale faktycznie jest to samochód, który nie tylko jeździ, ale daje nam różne inne atrakcje. I da się to zrobić, a chcieliśmy to właśnie sprawdzić. Piknik, piknik elektryczny.
I się da.
<laughs>
Z parą.
Pod parą.
Pod parą.
I pod mostem. Tak jak wsiadłam sobie do tego samochodu i patrzę na ten znaczek, to mam wrażenie, że jednak nie pasuje do wnętrza, nie?
Nie pasuje.
Bo mamy, zobacz, wysoką jakość materiałów, co by nie mówić. W środku jest...
Tu jest miękkie, tu jest miękkie.
I w środku jest troszkę...
Tu nie jest, tu jest piano black, jest po czym drapać.
No i właśnie. I to jest naj, najgorszy element tego samochodu. Natomiast cała reszta super, ekstra i luksusowa. Tak jak...
Bo to miał być Lexus.
No właśnie, i oni potem sobie pomyśleli tak, ej dobra, ale zróbmy <laughs> w takim razie coś elektrycznego, tylko nie róbmy takiego samochodu na baterię, zróbmy na wodór. Będziemy trochę się wyróżniać. To...
No właśnie, to jest druga generacja Miraja. Pierwsza była kilka lat temu. Drugą mieli zrobić jako Lexus. Wzięli płytę podłogową z L S-a i L C jednocześnie. Platforma G A L w nomenklaturze Toyoty.
Mhm. Gal, w skrócie.
G A L. Anonim.
To, to nawet brzmi dobrze. No właśnie, anonim. <laughs>
No i miał być Lexus, ale stwierdzili jednak nie, zrobimy Toyotę, może Toyota będzie się lepiej sprzedawać, może będzie lepiej wizerunkowo, więc będzie Toyota na płycie Lexusa z wykończeniem godnym Lexusa, bo tu wszystko jest bardzo ładnie, nie, no prawie nie trzeszczy.
Mhm. I w sumie ten samochód, mówiąc o jeździe, prowadzi się naprawdę całkiem okej. Jest ciężki, ale czuje się to dopiero przy przyspieszeniu, natomiast, natomiast prowadzenie, układ kierowniczy jak dla mnie okej. Taka porządna Toyota łamana na Lexus.
Jakby nie patrzeć na to, to tak właśnie jest. A dlaczego tu jest tak ciasno?
Mhm.
No bo sporo sprzętu trzeba było tutaj upakować.
Mhm, tak, mamy, mówiliśmy już o tym, że mamy trzy zbiorniki wodorowe.
Trzy mniejsze łatwiej upakować niż jeden duży w samochodzie. Mamy jeden pod fotelem, pod tylną kanapą, jeden w tunelu środkowym, jeden jeszcze gdzieś tutaj.
Tak. I dlatego tutaj jest tak niewygodnie.
Tak, tunel jest bardzo wysoki, jak w samochodzie z tylnym napędem, jakbyśmy tu mieli wał napędowy, ale nie mamy.
Mhm.
Mamy tutaj zbiornik na wodór. Zbiorniki są zrobione z włókna węglowego. Podobno wytrzymują ostrzał z broni kaliber pięćdziesiąt milimetrów.
Czyli jak przyłożysz, to nic się nie wydarzy. Okej.
Mieszczą ponad sto czterdzieści litrów wodoru.
Wiesz, co jest fajne w tym samochodzie?
Co jest fajne?
Bardzo mi się podoba ten tunel środkowy.
Wygodne rzeczywiście.
Jest, jest wygodny.
E, tunel jest wysoki, o tym mówiliśmy, bo kryje jeden ze zbiorników na wodór, ale kryje też bardzo pokaźny schowek na wszystko.
Tak. On jest głęboki, tu wejdzie damska torebka.
No taka raczej wieczorowa, bym powiedział.
No, czyli moja, nie?
Ale wchodzi czapka, wchodzi telefon, wchodzą papiery, wchodzi drugi telefon i mnóstwo jeszcze innych tajnych rzeczy, których nie pokażemy.
Wiesz, co jest ważne? Nie mówi się o tym bardzo często, ale ważne jest wyprofilowanie cup holderów.
Cup holderów. Ładowarka na telefon bezprzewodowa z taką specjalną gumą, żeby się nie ślizgał.
Mhm.
Myślę, że to będzie się sprawdzać.
Mhm. A jakie mamy złącze?
Dwa złącza.
Sprawdziłeś to?
Mamy duże U S B i mamy małe U S B C.
Mhm. No i brawo dla Was!
Dla każdego coś miłego.
I brawo dla Was, bo tak naprawdę to każdy chciałby się jakoś podładować.
I każdy musi mieć swój kabel.
I każdy tak, i każdy...
Przewód.
O, właśnie, bo kabel to...
Kabli nie pozdrawiamy.
Nie.
Pod maską, tam gdzie normalnie jest silnik spalinowy, mamy ogniwa paliwowe, które, e, tak naprawdę są elektrownią pokładową i produkują prąd z tlenu i z wodoru, który mamy w zbiornikach.
Mhm. Tak. Czyli jedziemy elektrownią, nie boisz się?
Jedziemy elektrownią, e, ale boję się z tobą jeździć, a nie Toyotą.
Czy wiesz o tym, że się boisz?
Mamy silnik elektryczny przy tylnej osi, który napędza tylne koła, jak mówiliśmy,
Tak. A jak to działa w ogóle? Bo to działa w ten sposób, że wodór przerabiany, podawany jest do ogniwa paliwowego.
do ogniwa paliwowego. Tu mamy, y, symbol, znaczy mamy cały schemat, jak to działa.
Tak. Mhm. I z tego produkuje się prąd.
Najciekawsze jest to, że przez to, że samochód ogniwo paliwowe bierze tlen z atmosfery, z powietrza, to oczyszcza to powietrze i z rury wydechowej wypada para wodna.
I wszyscy ci, którzy są miłośnikami samochodów elektrycznych, mówią, że to jest bez sensu, wodór się nie przyjmie, a z kolei ci, którzy lubią samochody wodorowe, których nie jest tak w sumie dużo na rynku,
No nie jest dużo. Jeszcze mniej jest stacji na wodór.
to ci mówią z kolei, że wiesz, no i to jest główna zaleta tego samochodu, że podjeżdżasz, tankujesz trzy do pięciu minut i tyle.
Podjeżdżasz pięć minut i masz zatankowany samochód, a nie ładujesz pół dnia albo dwa dni samochód elektryczny. Ale bateria tutaj też jest nieduża, gromadząca energię, którą produkuje ogniwo paliwowe.
Sześć baterii dla trzy. Tak. Nie no, musi być, bo to też jest elektryk. Mhm.
Tak się przyglądam tutaj właśnie, bo ten schemat cały czas pokazuje na bieżąco, jak to się wszystko odbywa. I teraz widzimy, jak powietrze wpada do ogniwa paliwowego, ogniwo przerabia, tutaj leci prąd do baterii, tutaj leci woda do rury wydechowej i wszystko jasne.
Piktogramy. No i właśnie ten piktogram.
To się nazywa elektroliza, jeśli się nie mylę.
Tak? Ja, ja nie pamiętam na przykład.
Produkuje, produkuje, produkuje wodę z tlenu i wodoru.
Mhm.
Tak?
Tak. I, i potem efektem, efektem ubocznym jest woda.
I prąd przy okazji. Para wodna. Nie tylko produkuje prąd i parę wodną, ale jeszcze oczyszcza powietrze ten samochód, no bo przecież produkuje energię elektryczną z powietrza, które zasysa z atmosfery i z wodoru, który ma w zbiornikach.
Tu widzę. Mhm.
trzy i pół tysiąca litrów powietrza.
czterysta litrów. trzy i pół. O, no właśnie. I też, i też fajnie widać, bo tutaj się pokazuje, dla ilu osób w sumie wyczyściliśmy powietrze.
Odkąd ruszyliśmy.
Na razie dla dwóch, a mamy tutaj łączną kwotę czy sumę tego, ile osób mogłoby skorzystać z tego
Może wygląda to na skomplikowane, ale mniej więcej jeżdżąc e, tym autem przez dziesięć tysięcy kilometrów oczyszczamy powietrze do oddychania dla jednego człowieka przez cały rok. Pytanie, czy ekologiczny jest wodór, który tutaj, który tutaj tankujemy?
motoryzacji spalinową. No dobre pytanie, ale wiesz, że ja ci no nie, nie odpowiem.
Ja też ci nie odpowiem. No nie, skąd się bierze wodór w ogóle?
<laughs> Yy, ze stacji wodorowej na przykład.
A na stacji skąd się, skąd się bierze mleko? Z mleczarni. Wiesz co? Chyba się zamienimy.
Tak?
Tak.
Nie wiem, czy bym chciała ci oddawać samochód.
Tak dobrze?
Znaczy, wiesz co, jest wygodnie, jest mega wygodnie w tym samochodzie. Bardzo fajnie wyprofilowane fotele. Ja w ogóle chyba lubię fotele z Lexusa i z Toyoty.
Nie są za miękkie. Są takie przyjemnie sprężyste, bardziej twarde niż miękkie.
Mhm.
I to jest dla mnie fajne, bo w trasie no nie ma za bardzo.
Ale trzymania bocznego nie ma za dobrego, nie?
No przy twojej jeździe to trzeba by mieć kubełki. Samochód jest długi, szeroki, więc prowadzi się naprawdę fajnie.
Mhm. Tylko wiesz co, wydaje mi się...
Jak to trzymanie boczne?
No nie ma. <laughs> Nie ma. I...
Ale ładnie się klei, jak tak w zakręcie
No mówię, no mówię, mówię.
nim jadę, to naprawdę spoko.
Tylko że właśnie tutaj trochę brakuje tej mocy. Ja myślę, że oni nad tym popracują, jeśli wodór y, będzie paliwem przyszłości.
Z tego, co czytałem, to rzeczywiście chyba z tego ogniwa paliwowego, które tutaj jest, więcej mocy się nie, nie produkuje.
Nie da. Mhm.
Znaczy właściwie no, moc produkuje silnik, tak, elektryczny, ale nie jest w stanie zasilić to ogniwo w jakimś większym stopniu, by moc była większa. Nie, no jakoś tam przyspiesza.
No bo jesteśmy na sporcie.
Jesteśmy na sporcie, moc nie jest duża, ale jednak ten moment obrotowy elektryczny bardzo fajnie wciska w fotel. No nie bójmy się tego powiedzieć, wciska.
Mhm, ale to jest y, normalne w elektrykach.
Ma, ha, jeden dwadzieścia dwa, chociaż podają, że minimalne spalanie wodoru to jest niecałe osiem dziesiątych kilograma na sto kilometrów.
jeden dwadzieścia dwa, dużo się nie pomyliłam. zero siedemdziesiąt dziewięć.
Tak podają.
Czyli zero siedemdziesiąt dziewięć, tak? Jakoś mniej więcej.
I jakoś tak. To jest minimalne według W L T P.
Może to jest do osiągnięcia, ale na pewno nie w tych warunkach pogodowych.
W laboratorium.
I no i właśnie, gdzieś pewnie w jakimś labo faktycznie.
Drogi samochód, on kosztuje ponad trzysta tysięcy złotych.
Mhm.
Ale to z tego powodu, no jednak jest to w jakimś tam stopniu auto eksperymentalne, chociaż seryjne oczywiście można je kupić w salonie.
Ale sprzedaje się tak?
To no, sprzedaje się tak sobie, no bo stacji jest mało, no.
A dlaczego się tak sobie sprzedaje? No właśnie, ludzie się boją, że nie będą mieli gdzie tankować. My mamy ten samochód od wczoraj, ale nie jest to pierwszy raz, kiedy tym samochodem podróżujemy i powiem, że mimo, że miałam go już troszeczkę wcześniej, ja nie miałam takiego stresu, żeby, że, że na przykład, nie wiem, nie wystarczy mi na tydzień tego wodoru. Jeż...
No właśnie, bo możesz podjechać pięć minut i naładować, zatankować.
Mhm.
Cały czas mówię naładować, a przecież to jest tankowanie.
A widzisz?
Po lewej, po lewej, jak jest pokazane?
Po lewej, nie? Po lewej.
Po lewej, po lewej.
A jest pokazane ogólnie?
No jest, zawsze jest strzałka przy...
Nawet w wodorowym Miraju?
Nawet w wodorowym jest strzałka.
No kurczę, pod wrażeniem, ale chyba trzeba w tym względzie. Nie będziemy wybuchać, będziemy tankować. Ty jak to było? Najpierw tam, potem tu.
Jak to było? Najpierw tam, najpierw trzeba zapłacić.
No właśnie, bo to jest trochę inaczej niż przy zwykłym tankowaniu.
Najpierw płacisz, potem lejesz.
Najpierw lejesz, potem płacisz. Tak, a tutaj płacisz, potem lejesz.
Najpierw płacisz, potem lejesz.
No czyli odwrotnie.
Tak.
Dobra, to idziemy tankować.
Czyli? Czyli tam.
Słuchajcie, to jest mega proste. Schowam sobie kabelek, żeby było ładnie.
O, leci para, leci para.
O nie, i znowu nie zrobimy tego, co, co chciałam zrobić.
Wypuszcza, ale to ma? Pachnie takim rozgrzanym plastikiem.
Bo tu masz plastik.
No i właśnie, i stąd leci.
Słuchaj, to jest powietrze, wdychaj.
Wygląda jak... To jest woda, a nie powietrze.
<laughs> Tak, takiego nie dostaniesz nigdzie. <laughs> No, pyk.
Pyk. Teraz trzeba wybrać.
Proszę bardzo.
Mamy flotówkę.
Czyli tu.
Czyli tu. Wybieramy H siedemdziesiąt, bo tankujemy z pełną mocą, z ciśnieniem siedemset barów.
I, i najszybciej jak się da. Proszę.
Właśnie.
Zatwierdź.
I zbliż kartę.
Przytknij. I już?
I zapłacone.
Mhm.
Mamy wlew, tak jak w normalnym samochodzie.
Czyli trzeba go otworzyć.
Jest. Po ile dzisiaj wodór? Po sześćdziesiąt dziewięć złotych za kilogram.
Mhm.
Ale to jest oszronione.
No bo to jest zimne i to się, to się czuje. Zobacz, tutaj też. Śnieg mamy, w razie gdybyście potrzebowali pod choinkę w tym roku, to <laughs> bardzo proszę.
Chcecie białych świąt? Proszę bardzo.
Dobra, i teraz my musimy to wpakować w taki sposób.
Trochę jak tankowanie L P G.
Dobra, czekaj. Dobrze zrobiłam?
Musi się zablokować.
O.
Siedzi?
Ty, siedzi. Nie.
Nie, nie siedzi.
<laughs> Dobra, to zrób to ty.
Pokaż to. Dej!
Znaczy musisz zabrać ze sobą Michała do tankowania wodoru.
Ale zimne! I rękawiczki. Zapinamy rurę.
<laughs> Jest? Wiesz co, no coś tam...
Coś kliknęło, ale...
Coś kliknęło. Aha, dobra.
Co się pokazuje tutaj? Upewnij się...
Upewnij się, że dysza jest prawidłowo podłączona.
A nie wiem, czy jest.
Podłącz dyszę.
Jest?
Jest? Jest. No i?
No to chyba, chyba start, tak?
No, go.
Wciskaj.
<laughs> Od, odsuń się.
Czyń honory!
Ja się boję.
Poczekaj na zakończenie tankowania.
Dobra. Ty nic nie? U, kabel się napiął. Coś tu się zaczęło dziać.
Idzie?
Ale miga cały czas start.
Poczekaj na zakończenie tankowania.
Dystrybutor będzie przerywał pracę w trakcie tankowania. Nie odłączaj dyszy od pojazdu do czasu zakończenia tankowania.
Schowaj się. Ej, nie, nie jest źle. Chyba nic nie wybuchnie, bo...
Podczas tankowania słychać przepływ gazu tłoczonego do pojazdu.
Idzie?
Powiedziała pani bardzo miłym głosem.
Idzie. Idzie. Zobacz ile. Prawie...
Dystrybutor będzie przerywał pracę w trakcie tankowania.
Nie wiem ile.
Jeden kilogram, tak?
Idzie, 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 zobacz.
Nie odłączaj dyszy od pojazdu do czasu zakończenia tankowania.
Idzie kasa, idzie wodór. Dzieje się to bardzo szybko.
W minusowej temperaturze, to na pewno.
I pod ciśnieniem, pod ciśnieniem siedmiuset barów.
Podczas tankowania słychać przepływ gazu tłoczonego do pojazdu.
Mhm.
Dystrybutor będzie przerywał pracę w trakcie tankowania.
A nie, bo on przerywa, sprawdza szczelność i zmienia poszczególne zbiorniki, bo są trzy.
Nie odłączaj dyszy od pojazdu do czasu zakończenia tankowania.
No tak, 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 tak.
Koniec.
<laughs> Udało się.
Tak? Mam wyjąć?
Mhm. Ile to trwało? Półtorej minuty? Nie, może dwie. Środowisko naturalne dziękuję Ci za tankowanie na naszej stacji.
Tankowanie zostało zakończone. Umieść dyszę w
Delikatnego.
O,
dystrybutorze.
Jest!
wyszło.
Udało się.
Upewnij się, że jest dobrze osadzona. Rozpoczyna się płukanie dyszy.
Wiecie co?
I zamykamy.
Środowisko naturalne dziękuję Ci za tankowanie na naszej stacji.
Ja mam takie wrażenie, że to jest bardzo proste, że nie
Tankowanie zostało zakończone. Zwolnij
I bardzo szybkie.
trzeba się tego bać i że trwa to naprawdę bardzo krótko.
uchwyt, i wyjmij dyszę.
I porównaj sobie teraz z ładowaniem samochodu elektrycznego, które trwa pół godziny, godzinę, sześć godzin, szesnaście.
Odłączenie dyszy od pojazdu może wymagać delikatnego pociągnięcia. Umieść dyszę na czystych warunkach.
Ale masz więcej stacji do ładowania, a tutaj jest tylko jedna.
Upewnij się, że jest dobrze osadzona.
Ale masz większy zasięg i możesz sobie dojechać nim nad morze bez postoju.
Rozpoczyna się płukanie dyszy.
To jeśli chodzi o plusy na jedną i na drugą nóżkę, czyli na nóżkę elektryków i ym, samochodów wodorowych, to to, że masz zielone tablice, czyli możesz jeździć buspasem.
I parkować za darmo w mieście.
Tak, to to są te, te plusy.
Też.
No ale dobra, gdybyś miał na przykład wybrać sobie jeden z samochodów, masz powiedzmy czterysta tysięcy i chcesz kupić sobie <laughs> samochód, jesteś dobrą partią wtedy, to na pewno.
Uuu.
Jaki samochód byś wybrał? Wodorowy czy jednak na baterię?
Na benzynę?
<laughs> Okej, dobra, ale gdybyś nie miał trzeciego wyboru, to?
A gdybym mógł jeszcze wybrać wodorowy spalinowy, bo takie samochody też Toyota już robi, na razie eksperymentalnie, ale jednak są to próby udane.
Mhm. Czyli poczekałbyś, dobrałbyś jeszcze trochę kasy i poczekałbyś na tę trzeci, tę trzecią opcję.
Mhm.
Okej.
Tak, myślę, że wodór jest przyszłością. Jeśli nie jako paliwo do silników elektrycznych, do napędów samochodów elektrycznych, to jako paliwo do silników spalinowych.
Ale też ciekawe jest to, że w kontekście wodoru najczęściej jednak słyszymy, e, wodór do samochodów osobowych to nie, bo te zbiorniki jednak zajmują bardzo dużo miejsca, co widzieliśmy.
No wcale chyba niekoniecznie, no bo przecież samochód elektryczny też ma tą wielką baterię, też waży bardzo dużo, tak jak i ten. Ten waży prawie dwie i pół tony.
Ale ma płaską podłogę i dzięki temu możesz sobie tam też porozkładać fotele, a tutaj nie, jednak widzisz. Czyli są plusy dodatnie i plusy ujemne, jak mawia klasyk. Ale z drugiej strony jednak tankowanie wodoru bardziej mnie przekonuje. Jest to krótka e, sytuacja, tankujesz, jedziesz, nie blokujesz. No tyle tylko, że mamy jedną stację tankowania wodoru w Warszawie. E, ogólnodostępną, tak.
Ogólnodostępną. No i jeszcze kwestia ekologii. Prąd, którym samochody elektryczne w Polsce ładujesz, jest to prąd z węgla w dużej mierze.
Mhm. Najczęściej. Mhm. Chociaż są takie miesiące, <laughs> widzisz, możemy tutaj gadać do jutra.
Dzisiaj wieje.
Są takie miesiące, kiedy, kiedy mamy ten ujemny bilans, nie? Że jednak dużo więcej, a właściwie dziewięćdziesiąt procent, czasami nawet więcej niż dziewięćdziesiąt procent prądu jest produkowana z zielonej energii. Także no wiesz, no nie jest tak źle.
Tak.
Ja myślę, że w sumie jedno i drugie się będzie rozwijało i nie ma od tego odwrotu, chociaż pewnie do trzydziestego piątego roku jeszcze się wiele wydarzy, ale wczoraj czytałam taką wiadomość, że nawet Kanada, słuchaj, idzie w kierunku samochodów hybrydowych i elektrycznych. I do trzydziestego piątego roku tak.
Na wodór?
Znaczy, nie, nie wiem. <laughs> W sumie na wodór, na wodór może też.
Dobrze, nie ma co lać wody. Trzeba tym samochodem jeździć, bo jeździ bardzo fajnie, to trzeba przyznać.
Aha. Tak, jest wygodny.
Parę fajnych niespodzianek w środku, typu gniazdko elektryczne w bagażniku, którym można zasilać Lokówkę, <laughs> szczoteczkę do zębów, odkurzacz, suszarkę, czy co tam jeszcze chcecie?
Mhm. Mhm. Czyli jest to mm, taki kamper, tyle że trochę mniejszy, <laughs> bardziej luksusowy, z mniejszą ilością miejsca na pokładzie i w bagażniku, ale jednak możecie tym pojechać na piknik, ok? My, my zrobiliśmy sobie piknik elektryczny, nie spodziewałeś się tego, nie?
W życiu.
<laughs> Zrobiliśmy sobie piknik elektryczny, wyszło, chociaż początek też był trudny, trzeba było rozpracować, podłączyć prąd, czy tam dać możliwość skorzystania z prądu. Ale wiesz co, nie zrobiliśmy jeszcze jednej ważnej rzeczy. Jest taki magiczny guzik na pokładzie, ma nazwę, albo raczej symbol H dwa O.
H dwa O.
Ok?
Widzę, co tu dla siebie przygotowałaś.
Ja mam dla Ciebie bardzo ładny sprzęt.
A dla mnie woda z Miraja.
Proszę bardzo. No bo mówią o tym, że jak wyłączysz samochód, leci para, ale możesz też włączyć guzik H dwa O i możesz się napić czystej wody z Twojego samochodu.
Dziękuję, bardzo ładny. Po kawie.
<laughs> Było poka- tak, była kawa, tak, masz rację.
Może będzie smaczniejsza ta woda.
No ja jestem ciekawa, czy to się uda, no bo przejechaliśmy jakiś mały kawałek. No to sprawdźmy. Należy wyłączyć samochód?
Jest specjalny guzik do spustu wody, żeby nam nie zrobił samochód kałuży w garażu.
Mhm. I Ty się zgłaszasz na ochotnika, że wypijesz tę wodę, tak?
A mam wyjście?
Yy, nie masz?
Aha, to jest ta pokuta, którą muszę spełnić, tak?
Tak, ale w razie czego, jakby się cokolwiek działo, to bądź pewien, że Ci pomożemy. To znaczy tak, Siwy Ci zrobi usta, usta, a ja zadzwonię po pogotowie.
Nie, ja wolę, żebyś ty zrobiła pusto.
Nie, nie, bo Siwy ma zajęte ręce, więc ja będę musiała zadzwonić po pogotowie, a Siwy Ci jakoś tam pomoże.
To niech się wydzwoni, a...
<laughs> Dobra, jakoś to ogarniemy, słuchaj. Yy...
No nie, ja wolę najpierw wiedzieć, zanim zaczniemy.
Słuchaj, w razie czego będę Cię ratować inną wodą.
Dobra.
Dobra, jedziemy. Nic się nie zmieniło, to po prostu kapie.
Opróżnianie układu w toku.
Słuchajcie, to trzeba zrobić po wyłączeniu samochodu.
Zatrzyma się automatycznie.
Dopiero co je wysuszyłam, a już będę musiała ten... Słuchaj, mam dla Ciebie przygotowaną wodę.
Serio?
Tak. Poczekaj, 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 poczekaj.
Woda z Miraja. No zaraz, no ty masz...
Poczekaj.
A dla mnie...
Mogę Ci dolać troszkę. Na zdrowie.
Na zdrowie, mam nadzieję.
Twoje. Mm. To nie jest reklama. No jestem ciekawa Twojej opinii.
Ciepła.
Ciepła?
Ciepła. Dobra nawet.
A jak smakuje? Jak woda?
Dobra. Jak taka źródlana z butelki.
Bez smaku. Naprawdę?
Chcesz, spróbuj.
Nie, nie, <laughs> to jest twoja rola.
No, spróbuj, spróbuj.
Nie, bo ja nie wiem, czy ty nie jesteś... Um, czy ty nie masz... Ty, to pachnie nawet fajnie.
No mówię, kawą pachnie.
Nie kawą, wiesz czym? Wodorem. <laughs>
Jak pachnie wodór.
E, świeżo. Taką świeżynką, takim letnim praniem.
No to na zdrowie zapraszam.
Daj trochę. Dobra, nie?
Dobra! Wiesz, że ja w to nie wierzyłam? Wydawało mi się, że to jest niemożliwe, że można się napić wody z rury wydechowej samochodu.
Zobaczymy za dwie godziny.
<laughs> Ale słuchajcie, wygląda na to, że naprawdę
Jest ciepła, jest dobra, pachnie kawą. No.
spoko, nie jest źle.
Da się pić.
I, i to jest nasz sposób na to, że brakuje wody na świecie. Jeździmy Mirajami, będziemy mieli jej trochę więcej.
Co za wspaniały samochód. Oczyszcza powietrze, produkuje wodę, prąd.
Prąd zawiezie nas, wysuszy włosy.
Likwiduje głód na świecie.
<laughs> Dokładnie tak.
Wspaniały.
No jeszcze trzeba się troszeczkę ubrudzić, żeby tę wodę zorganizować.
No, nikt nie mówił, że będzie łatwo.
Aha. Ale wiesz co, fajne jest to, że można sobie samemu taki guzik włączyć z napisem H dwa O i rzeczywiście nie pozostawiać po sobie.
A to jest super. Zapomnisz yy, prowiantu na drogę, w sensie butelki z wodą.
Mhm.
Zatrzymujesz się na parkingu, podstawiasz kubeczek, masz co pić.
I jeszcze pójdzie bokiem. Sprawdzaliśmy. Jest taka możliwość.
Idzie bokiem. Tylny napęd w końcu.
No i można go wyprowadzić, mimo, mimo to, że jest naprawdę ciężki i sporawy, to da się wyprowadzić go z toru jazdy, czyli daje trochę emocji, mimo że nie ma tutaj żadnego dźwięku, nie?
No, daje, daje, na pewno.
<laughs> Emocje.
Życzysz sobie?
Nie, nie, to już jest dla Ciebie, w razie czego będziemy Cię ratować.
Wasze zdrowie.
Ale to jest niesamowite, kurczę, że można się napić wody z własnego samochodu. Z samochodu, który jeździ, jeszcze przy okazji Wam dodamy, bo to taki fajny pro tip, że jeździcie na, samo, na samochodem na dwudziestkach alufelgach. O!
O!
No właśnie, tylko pytanie, czy ten samochód jest um, tak stuprocentowo ekologiczny?
Ha.
Kto to wie?
Kto to wie?
Mhm. No właśnie, bo tak naprawdę to takim chyba najbardziej ekologicznym y, pojazdem rower albo własne nogi.
Jest rower.
Też w pewnym sensie jakiś tam pojazd, bo y, dzięki temu też przemieszczamy się z punktu A na punkt B.
Tylko że na piechotę nie będziesz miała co pić. A tutaj, pa, widzisz, widzisz.
A widzisz, a widzisz. No jestem ciekawa, co by na to powiedzieli wszyscy ci, którzy kochają samochody elektryczne i niespecjalnie mają y, pozytywne uczucia do samochodów wodorowych. Przejedźcie się, spróbujcie wody źródlanej z własnej rury wydechowej, a na pewno zmienicie zdanie.
Nie brzmi to dobrze, woda z własnej rury wydechowej, ale jest naprawdę dobra.
Żyjesz? Czy coś ci odcina jakieś funkcje życiowe?
Nie, jeszcze mam się okej.
<laughs> Naprawdę?
Będziesz ratować w razie czego.
Ty poczekaj, bo oczy ci się zrobiły zielone.